Na dzisiejszej konferencji jest mi niezmiernie miło powitać pana, pan Detlef Liszka.
Des Krankenhauswesens begangen haben. Ich darf vorstellen, Herrn Detlef Lischka herzlich willkommen heißen, Breslau.
Jest dyrektorem szpitala Breslau.
Direktor des Krankenhauses in Breslau, Herr Wolfgang Gazow, äh, des Krankenhauses oder Krankenhausverbandes in Mecklenburg-Vorpommern.
Breslau. Pan Wolfgang Gadzow jest dyrektorem Federacji Szpitalnictwa w Meklemburgii. To są na goście przede wszystkim naszego szpitala wojewódzkiego w Zielonej Górze. Pan dyrektor Waldemar Taborski współpracuje z, z dyrektorami szpitali w Niemczech, zwłaszcza tutaj w Brandenburgii.
Herr Direktor Taborski arbeitet mit den Direktoren der Krankenhäuser in Deutschland zusammen, besonders in Brandenburg.
Poprzez wymianę doświadczeń mamy szansę na wprowadzenie u nas w województwie lubuskim nowoczesnych programów lekowych i mam nadzieję również ta wymiana doświadczeń bardzo dobrze będzie wpływała na uzdrowienie również całego systemu ochrony zdrowia.
Durch äh, Erfahrungsaustausch haben wir die Möglichkeit, hier in Brandenburg moderne Arzneimittelprogramme und Programme einzuführen. Wir gehen davon aus, dass der Austausch auch zur Verbesserung des Krankenhauswesens in Polen beiträgt.
Tak, panie dyrektorze? Również na naszej konferencji witam pana dyrektora oddziału Lubuskiego Narodowego Funduszu Zdrowia, pan Stanisław Łopak.
Ich darf auch den Direktor des Nationalen Gesundheitsfonds, Herrn
Tak jak powiedziałam, proszę Państwa, dzisiejsza konferencja, dzisiejsze spotkanie to przede wszystkim wymiana doświadczeń w zakresie europejskiego.
Die heutige Pressekonferenz, die heutige Begegnung ist äh, vor allem der Datenaustausch äh, des Netzwerks.
Jesteśmy razem już od pięciu lat, Polska w Unii Europejskiej.
Wir sind schon seit fünf, über fünf Jahren bei der E U.
Chcemy porównywać nasze systemy ochrony zdrowia, wymieniać się doświadczeniami, bo praktycznie granicy już nie ma, więc powinniśmy współpracować
Wir möchten gerne unsere Gesundheitssysteme vergleichen, umso mehr, dass die Grenzen zunehmend abgebaut sind. Deswegen sollten wir auch zusammenarbeiten, damit die Gesundheit der Bürger äh, sich hier im Woiwodschaft Land verbessert.
po to, żeby poprawić zdrowie naszych mieszkańców w województwie lubuskim. Ja dzisiaj przedstawię krótko naszą strategię lubuską i nasz system ochrony zdrowia.
Ich werde gerne heute kurz äh, das System des Gesundheitswesens in
Nasi goście natomiast podzielą się uwagami swoimi, jak to funkcjonuje w Brandenburgii.
Mich erstmal herzlich bedanken für die Einladung.
Przede wszystkim chciałem na początku serdecznie podziękować za zaproszenie.
Aha. Für die Einladung äh, heute hier nach Zielona Góra. Und wir vertreten ja heute eine deutschlandweite Delegation, die sich aus,
Reprezentujemy dzisiaj, nasza delegacja reprezentuje dzisiaj dużą część Niemiec,
die sich aus Mitarbeitern des Gesundheitswesens aus vielen Bundesländern äh, zusammensetzt.
ponieważ są to współpracownicy służby zdrowia z wielu krajów związkowych Republiki Federalnej Niemiec.
Und Sie wissen ja, und vielen Dank, Frau Marschallin, Sie haben ja schon gesagt, dass ich als Vorsitzender der Deutsch-Polnischen Gesundheitsakademie
Wiedzą już Państwo, tu dziękuję Pani Marszałek za zaproszenie również, że jestem przewodniczącym Polsko-Niemieckiej Akademii Zdrowia.
ja auch hier an der Grenze zu Polen äh, groß geworden bin.
Tutaj też przy granicy z Polską dorastałem.
Und dass ich, äh, ich weiß nicht, vielleicht schon das fünfzigste Mal in Zielona Góra bin.
Jestem już chyba z pięćdziesiąty raz w Zielonej Górze.
Aber das Besondere heute ist, dass unsere Gäste aus den anderen Bundesländern
Ale dzisiaj cechą szczególną tej wizyty jest to, że goście z innych krajów związkowych Niemiec
noch nicht so sehr in den Osten von Europa geguckt haben. Und deshalb ist das heute eine außerordentliche Freude, äh, Informationen über das polnische Gesundheitswesen zu sammeln.
Są z nami, oni jeszcze nie mieli okazji często być tutaj na wschodzie i cieszę się, że będą mogli zapoznać się z systemem służby zdrowia w Polsce.
Von unserer Seite wird nachher Herr Gakzo etwas zu der Bedeutung der Landeskrankenhausgesellschaften in Deutschland sagen.
Pan Gaco później powie parę słów na temat znaczenia Stowarzyszenia Szpitali Niemieckich,
Und ich werde nachher noch etwas sagen zu der, zu den Aufgaben und den, äh, zur Funktion der Deutsch-Polnischen Gesundheitsakademie.
a ja powiem parę słów na temat zadań Polsko-Niemieckiej Akademii Zdrowia.
In Deutschland gibt es ungefähr zweitausend Krankenhäuser,
W Niemczech jest około dwa tysiące szpitali,
die sich in einer deutschen Krankenhausgesellschaft, so nennen wir das, zusammengeschlossen haben.
które są zrzeszone w niemieckim zrzeszeniu, stowarzyszeniu szpitali.
Diese Krankenhausgesellschaft ist der Verein, eine Gesellschaft der Eigentümer, der Träger der Krankenhäuser.
To stowarzyszenie jest stowarzyszeniem zrzeszającym organy założycielskie szpitali.
Das ist damit keine staatliche Organisation,
Nie jest organizacją państwową,
sondern eine Art Selbstverwaltung der Krankenhäuser in ganz Deutschland.
tylko jest rodzajem samorządu szpitalnego.
Diese, dieser Verein, diese Gesellschaft der Krankenhäuser hat sich zahlreiche Aufgaben gestellt.
To stowarzyszenie postawiło sobie liczne zadania.
Unter anderem auch die Aufgabe, die Krankenhäuser in Deutschland mit den Krankenhäusern in Europa und vor allem mit unseren nächsten Nachbarn eng zu verknüpfen.
Między innymi także zadanie łączenia szpitali, zadań szpitali w Niemczech, w Europie, a także z naszym sąsiadem Polską.
Darum bin ich insbesondere Herrn Lischka sehr dankbar, der das für mich sichtbar sehr, äh, sehr aktiv voranbringt, und freue mich, dass wir diesen Schritt äh, aufeinander heute zugehen können.
Dlatego cieszę się także i dziękuję panu Liszce, który realizuje to zadanie również w dniu dzisiejszym.
Konferencja dzisiejsza będzie poświęcona oczywiście leczeniu szpitalnemu. Jest to ostatni etap leczenia pacjenta poprzez lekarza domowego, czyli podstawową opiekę zdrowotną, poprzez opiekę specjalistyczną i na końcu jest leczenie szpitalne. Może być to oczywiście w nagłych przypadkach pierwsze leczenie danego pacjenta. Nakłady na lecznictwo szpitalne oczywiście są największe. W naszym budżecie to jest powyżej pięćdziesiąt procent wszystkich nakładów środków na ochronę zdrowia. W związku z tym należy, zależy nam bardzo przede wszystkim na profilaktyce i na dobrej opiece ambulatoryjnej. Bez przerwy ogłaszamy konkursy na leczenie ambulatoryjne w poradniach specjalistycznych.
Także rozwijamy programy profilaktyczne i rozwijamy pracownie diagnostyczne typu pracowni kolonoskopowych, gastroskopowych, tomografii, rezonans, mammografię czy gamma kamery.